Dawno, dawno temu, a właściwie to nie tak dawno, żył sobie pewien chłopiec o imieniu Janek. Mieszkał na wsi, lubił naturę i wędrówki. Jego świat był pełen marzeń i wyobraźni. Pewnego dnia, gdy Janek spacerował po lesie, zobaczył sidła, w których coś się poruszało. Podszedł bliżej, co się dzieje. Kuna w sidła wprost szaleje. Janek pomógł kunie wyjść, a ta obiecała
Przyjść!
Kiedy tylko ją zawoła, ona pomóc jemu zdoła.
Hej, czy to słyszał ktoś? Kiedy zwierzę mówi coś?
Janek zszokowany był, nad jeziorem legł bez sił. Już kanapkę chciał zjeść, kiedy ryby krzyknęły mu:
Cześć!
Podziel się z nami tym, co masz, za to wielkich rzeczy dokonasz.
Hej, to już po raz drugi. Janek ma obietnicę usługi.
Szybko parę lat minęło, kiedyś Janka coś natchnęło. Pójdę dalej, świat szeroki, ziemi podziwiać uroki. Nagle ujrzał cud dziewczynę, wiedzieli, że stworzą super rodzinę.
Miłość od pierwszego wejrzenia. Czy ktoś to uwierzy bez wątpienia?
Koniec bajki byłby bliski, ale ojczym Julii knuje spiski. Chcecie być razem, nie ma sprawy, masz zadanie nie dla
zabawy.
Przynieś mi pierścień złoty, bym mógł kupić dwie Toyoty.
Hej, hej, co się stanie? Czy Janek przyjmie to wyzwanie?
Co tu robić? Kto pomoże? Wołanie słyszy kuna w norze. Znalazła kiedyś pierścień w piasku, nie docenia jego blasku. Masz tu, Janku, klejnot złoty, lecz bez oczka, więc
kłopoty. Hej, hej, życie zaskakuje. Czy brylant ktoś sprezentuje?
Wypłynęły żwawo rybki, koniec zmartwień twoich szybki. Wielki diament tobie damy, obietnicy swoje
spełniamy.
Janek wykonał polecenia, ślub się odbył bez wątpienia.
Żyją długo i szczęśliwie, a życie mija błyskotliwie. Żyją długo i szczęśliwie, a życie mija błyskotliwie.